Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj chcę Wam pokazać kilka stylizacji z tą oto spódnicą. Ostatnio mówiłam właśnie, że poszukuję ładnej spódnicy w kolorze szarym. No i właśnie mam. To jest spódnica z Massimo Dutti. O, zobaczę tak, żeby kolor był... O, to jest ten kolor. I ja ją kupiłam na wyprzedaży. Kosztowała mnie ona sto siedemdziesiąt złotych, w regularnej cenie chyba trzysta pięćdziesiąt czy trzysta sześćdziesiąt. I od razu Wam powiem, że trzysta sześćdziesiąt złotych bym za nią raczej nie dała, chociaż uszyta jest bardzo ładnie. To jest rozmiar L i myślę, że świetnie się nada dla osób, które mają rozmiar czterdzieści i czterdzieści dwa. czterdzieści dwa ja mam dół spokojnie, bez problemów w nią wchodzę i ładnie się też układa. Jest ona z mieszaniny wiskozy i wełny. Tutaj jest siedemdziesiąt procent wiskozy i trzydzieści procent wełny. Obawiałam się troszeczkę, że ym, będzie się gniotła i powiem Wam, że ja ją tylko teraz leciusieńko dosłownie przeprasowałam po wyjęciu z paczki, także wygląda naprawdę ok. Um, to jest, to jest dobrze. Ym, natomiast też od razu muszę powiedzieć, że ona jest przeznaczona do prania y, chemicznego. Ja raczej tak nie robię, znaczy nie wiem, czy mogę Wam polecić ten sposób, bo, bo nie chcę brać absolutnie odpowiedzialności, ale ja rzeczy wełniane, które są przeznaczone do prania chemicznego, piorę ręcznie i traktuję je tak jak jedwab, czyli chłodna woda, delikatne środki myjące, nie wykręcam, nie naciągam, a po upraniu i po wypłukaniu w wodzie o takiej samej temperaturze rozkładam na suszarce, a nie tak nie, nie wieszam. Także myślę, że tak podobnie też tę spódnicę będę traktowała. Jak upiorę, to powiem Wam, <laughs> co, co się z nią stało. A mówię dlatego o tym, że oprócz tej szarości na stronie jest jeszcze spódnica w kolorze czarnym i taka beżowa. Też ładna, też warto zobaczyć. Materiał jest, o, właśnie taki troszeczkę mm, z fakturą. On jest taki troszeczkę y, szorstki z zewnątrz, natomiast gładki, całkiem przyjemny wewnątrz. A jak ta spódnica będzie wyglądała na mnie w stylizacjach, to już Wam pokazuję. I zestaw numer jeden. Ze spódnicą połączyłam wełniany sweter, też w takim szarym kolorze. Zauważcie, że sweter jest dość krótki, dlatego też łatwo było mi go założyć za pasek i tak lekko tylko zbluzować. Spódnica bardzo ładnie się układa. Z dodatków dobrałam tutaj srebrny zegarek na takim dość grubym pasku, srebrne kolczyki i łańcuszek, a buty to Mary Jane. Wydaje mi się, że całość wygląda bardzo harmonijnie, miękko, tak przytulnie i na pewno będę ten zestaw często nosiła.
I zestaw numer dwa i odrobinę energetycznego koloru. Tym razem mam na sobie golf w kolorze malinowym. Ten golf jest dość dopasowany, ale nie jest obcisły, także myślę, że bardzo ładnie to wygląda. Nie włożyłam golfu do środka, bo też zauważcie, że on jest taki troszeczkę krótszy i dzięki temu nie ma potrzeby wkładania do środka spódnicy, a jednocześnie też nie zaburza proporcji, dzięki temu sylwetka do, wygląda dość tak strzeliście. Buty te, które poprzednio, do tego tylko dobrałam inną um, biżuterię. Um, no, podoba się mi ten <laughs> zestaw, taki bardzo energetyczny, ale też mam wrażenie, że szarość tej spódnicy bardzo ładnie podbija kolor i te dwa kolory ładnie się ze sobą łączą. Oczywiście na wierzch można założyć na przykład marynarkę w kolorze szarym. I jeżeli już mówimy o połączeniu kolorów, to zobaczcie, jak ładnie wygląda szarość z czerwienią. Tak w ogóle to te trzy kolory, czyli czerwony, szary i beżowy, też są w takich standardowych zestawach, znaczy często się je właśnie używa. Wyglądają one dobrze. Tym razem dodałam tutaj złote dodatki. Mam wrażenie w ogóle, że te takie dodatki w kolorze, w kolorach ciepłych ładnie tak ocieplają tę szarość. To nie jest zimna, kamienna szarość, ale taka właśnie przytulna. Spódnica ma w ogóle kieszenie. <laughs> Ja oczywiście zauważyłam, wy myślę, że też, także aż się prosi, żeby tam ręce włożyć. No, pierwszy jej test, muszę powiedzieć, że wypada bardzo dobrze, bardzo dobrze się w niej czuję. Na pewno będzie to fajny element w mojej szafie. I zestaw kolejny, już taki bardziej spokojny kolorystycznie. Tu tylko chciałam właśnie zwrócić uwagę, że to połączenie kolorystyczne, czyli beże i szarości, jest w tej chwili bardzo modne, nie tylko, nie tylko w dobieraniu strojów. I chciałam zwrócić uwagę też na kardigan. Kardigany rzeczywiście są piękne, przytulne, natomiast może być też tak, że kardigan będzie wyglądał na nas dość poważnie. Um, żeby tak nie było, to warto nosić go w sposób nowoczesny, czyli tak jak się go teraz nosi, a więc nałożony na biały albo kolorowy t-shirt. I zobaczcie też, że mam tutaj rozpięte um, guziczki tego kardiganu. To nadaje takiego troszeczkę bardziej nonszalanckiego charakteru, a, a jeżeli do tego dodamy jeszcze proste balerinki, to wszystko to ładnie się też ze sobą łączy.
I kolejny zestaw, tym razem z marynarką. Tutaj idealnie wyglądałaby krótsza marynarka, taka dosłownie za talię, ale dłuższa też może być, natomiast wydaje mi się, że wtedy ważne, żeby podkreślić też talię, żeby jakby zbudować tutaj całą mm, figurę. I ja też zrobiłam, stosowałam tu taki brązowy pasek, pod spodem mam biały t-shirt, a na wierzch jeszcze założyłam wełniany sweter, tak zarzucając go na ramiona. No i tutaj, żeby było troszkę tak mniej formalnie i bardziej nowocześnie i bardziej modnie, dodałam też buty kowbojki. Ale oczywiście bez tego swetra taki zestaw też może być. Tutaj kluczowym wydaje mi się zachowanie proporcji dzięki zastosowaniu paska. I zupełnie inny charakter stroju, tym bardziej, tym razem na sportowo. Mam tutaj bluzę z kapturem i mam tutaj buty sportowe i ta całość tak troszeczkę, jak wiecie, mocno przerośnięta uczennica koledżu <laughs> wygląda, ale całkiem fajnie. Myślę, że na takie na co dzień, na takie wyjścia gdzieś tam na zakupy, czy jeszcze w inne miejsca, gdzie chcemy czuć się komfortowo i, i, i wygodnie także, no to to może być też taki dobry zestaw. Tutaj bardzo podoba mi się to, że ta bluza nie ma żadnych napisów, ma takie ozdobne detale złote. W ogóle jeżeli podobała Wam się ta bluza albo podobają Wam się swetry, to podlinkuję Wam filmik, gdzie zobaczycie, skąd one są i tam też jest zniżka na zakup. A tu też mocno starsza uczennica koledżu, tym bardziej, tym razem takiego troszkę elitarnego. <laughs> A tak serio to mam tutaj założoną koszulkę polo. Takie koszulki polo w tym sezonie, to znaczy wiosna, lato, będą bardzo, bardzo, bardzo modne. I dobrałam do tego też szary sweter wełniany, który zarzuciłam sobie na plecy, żeby tak troszkę nadać jeszcze charakteru i podkreślić ten taki charakter w stylu old money albo preppy. Um, buty sportowe, właśnie patrzę, że potrzebuję beżowych butów <laughs> sportowych, chyba na to będę polowała. No oczywiście można także nosić bez swetra i też chyba wygląda dobrze. Czerwień z szarością łączy się naprawdę fenomenalnie. Ciekawa jestem bardzo, który zestaw Wam się na, na najbardziej podobał, który zestaw Wy byście wybrały. Ja mam swoich faworytów, chociaż powiem szczerze, że w wielu tych zestawach czułam się naprawdę dobrze. Także spódnicę warto podkreślić, polecić. A w dzisiejszym filmiku to już wszystko. Życzę Wam pięknego tygodnia przyszłego, przepięknej, słonecznej niedzieli, pięknego odpoczynku. Do zobaczenia w czwartek.